Barok. Mogę zapisać spocony grzbiet konia, kreślących figury, figury kreślących i wbijanie gwoździa w części informacji. Raz tylko, w cieniu głośnej partykuły, językiem bez złudzeń, na kartce, którą zaraz zrzucę z wrzasku w głębokość mandali. Wykładnia. Popatrz, jak dzieli idiom. Dłonie się rozlały tego dnia. Popatrz na to, co łączy. Za oknem co dzień chodził człowiek i wyznaczył rytm. Na to, jak się rozpadam i nie rozumiem nic z tego, co staje przede mną. Widziałem, jak tańczy jajko. Przejąłem się, gdy zobaczyłem ciężarówkę pełną Polsk, kruszących się jak śnieg padający na twój płaszcz. O, dlaczego nie płynie prąd? Coś się rozkłada. Jak zacząć badanie słońca? Jak znaleźć i zatrzymać ciebie, skałę i płomień? Obie zdają się równie prawdziwe, całuję te, których nie ma. Wszystkie te krainy, w których nie rosnę. Emocje plemnika, oczy zygoty. Jaki jest twój cel? Co wskazuje trójkąt twojego nosa? Jestem jedyny i niepowtarzalny. Jestem przeciętnym pęknięciem w podłodze. Bambusem skoszonym serią z karabinu. Przedsiębiorcą czekającym w kolejce w Auchan. Właścicielką kamienicy idącą do kina na kontrowersyjny film, który zebrał wspaniałe recenzje. Rolnikiem, który chce kupić prezent dla żony na dwudziestą rocznicę ślubu i nie wie co. O, dlaczego w tej sekundzie jestem nikłym zapaszkiem zgnilizny krążącym wokół rośliny. Co to jest krągłość? Co to jest napięcie i ile go można wytrzymać?
Niosłem się przez krępe ulice do domu, ósemkami krążyły przede mną rzeki. Nie miałem żadnego interesu. Nie potrzebuję, zostaw, drabina, liść w zimie. Gdzie są Chiny wyobraźni, gdzie są Indie wyobraźni, gdzie cały świat, gdzie rozpływające się w ustach pędy. Duch wzywa, rusz dupę, rusz serce. Leżeć widzenie. Może ułożę się z ręką pod głową, a wtedy ona da mi aloe vera i będą grały gwiazdy. Czy mam taką moc gdzieś z dołu do góry i z góry na dół? I widzę przejście w tej scenie, bo była cisza w łączeniu wagonów w rękawicach i poruszenie kątowników w tyle tira. Był też miękki lęk, by stal nie spadła z suwnic, na piersi, na gardło i w nic. Q and A. Co się wydarza pomiędzy dźwiękami? Jakie reakcje zachodzą w samym środku? Dlaczego ręce i czaszka? Dlaczego czuję z tego przyjemność? Co to jest popiół? Ile żelków zmieści się w twoich ustach? Wysyłam oddziały, by uratowały cię z twojej neurotycznej wieży. Marzę, by niczego nie rozlać. Każda molekuła wzroku utrafia w sedno świata. Patrząc, uprawiam politykę socjalną. W ryku nie mieści się żadne zranienie, z ryku nikt cię nie wyrzuci. Nie przeczytam niczego, co napisano w języku umarłych. Grunt. Wpaść w ciszę, jak w studnię bez dna i rozpaść się już w locie na pierwsze kolory. Atomy, cząstki, kwarki pomiędzy palcami, nic nie mam włącznie z sobą, czego bym nie dostał. Wiem, byłem zmiażdżony pomiędzy punktami, języki mówiły za mnie, teraz je ujeżdżam. E B A. Gdyby kręgosłupy były jak z kauczuku, na świecie zapanowałby pokój. Wykopuję miłość własnymi łopatkami. Nawet wysoki czynsz nie zrobi krzywdy koniowi. Masturbuję twoje wspomnienie. Niech się stworzy od nowa jak chemik pół wieku temu. Czują, jak zapadają im się brzuchy, dlatego wy- wykrzykują nazwy swoich krajów, wykuwają sobie złoto z oczu. Oglądają Fixer Upper, przeżuwając posiłki za trzy i pół dolara. Od tego widoku chce się czytać Marksa, opisać różnicę czasu, sześć godzin. Zdejmij wszystkie moje kości z piedestału. Czy to choć trochę przypomina tobie miłość jak z kauczuku?
Wywołuje Szalamuna, wywołuje Karpowicza, wywołuje wszystkie niespokojne składnie. Jabłko. Rozumiem cię, ale nie odpowiem. Mówmy fontannami. Have you seen the apple? I threw it away. Pomogę ci znaleźć odpowiedź, ale musisz zapytać jeszcze pięć razy. Have you seen the apple? I threw it away. Wiesz, co powiedziała mi siostra? Powiedziała, że wybuchną bomby. Have you seen the apple? I threw it away. Ile osób jednocześnie fałszuje entuzjazm, to język socjopatów. Have you seen the apple? I threw it away. To za duże spacje między przystankami. Zrozumiałem, że siedzę w niebieskim uniformie i nie mam nic do powiedzenia. Have you seen the apple? I threw it away. Jestem trzaskającą zimą, wiosną, latem i jesienią tego jeziora. Have you seen the apple? I threw it away. Czy widziałeś jabłko? Wyrzuciłem je. Pokładanie. Ideał uczestnictwa zduszony wyjściem z domu. Przez komory serca pełzają larwy osób i ktoś cierpliwie czeka na udzielenie głosu z ręką usychającą w górze. Przerwać wszystkie wywody, jak przerywa się bilet. Tramwaj wypada z torów i wjeżdża prosto w dżunglę. Za dżunglą antylopy, hieny i lwy. Mała antylopa musi nauczyć się chodzić w ciągu kilku minut, inaczej zeżre ją hiena. Naszym dzidziusiom zajmuje to około roku. Mamy ściany, wózki, nosidełka, prawa. Inwy. Wielki szum jarzeniówek pod sufitem, radio, tępe sterowanie, miarowy pisk maszynki do skanowania kodów, echo jaskini. Potrzebować za dużo, pracować zbyt mało, wywiązać się z uwikłań, poza projekcję i marność, siąść i oddychać. Chcę, by śmierć dla każdego była orgazmem, największym doświadczeniem z braku kolejnych wcieleń. Pamięć, podskórna pamięć skanuje i piszczy, podżega i boli. Wytchnąć do implozji. Brzeg. Wycieraczki ruszają się jak odnóża wielkiego owada zwisającego z dachu. Przypomina mi to, jak skwaszony wnosiłem torbę pomarańczy na szczyt drewnianej wieży, podczas gdy największe państwa świata cuchnęły gównem.
Miesiące rozciągają się w lata. Marzenia ulegają ogólnym tendencjom. Rozbiła się moja ciotka nad brzegiem oceanu. Mój wujek dostał zawału nad brzegiem oceanu. Magia chwili. Tańczy długa chwila, gdy gruba kobieta i sikhijski sprzątacz idą w jednym tempie. Miły uśmiech potrafi rozświetlić serce, potrafi zatłuc na śmierć. Siedzę w pewnych miejscach jak romantyczny poeta na szczycie góry, spocony i zdyszany ze sklejonymi włosami. W nogach czuję pulsujący ciężar. Myślę tylko o tym, jaką zjeść kanapkę, z serem czy z salami. Myślę, że moja matka czuje wrzeciona kosmosu. Myślę tak wtedy, gdy się nie wyśpię albo gdy mam ciężko z innego powodu. Pociesza mnie to, że mój ojciec upuścił nieco swój obraz. Zabrała go policja, bo zabił. Ufam mojej siostrze, która bez myślenia wsiadłaby za stery wielkiej karaweli. Cieszy mnie, że moi przyjaciele nie boją się smrodu i zgnilizny, a moje przyjaciółki raźnie idą tam, gdzie chcą. Wszyscy idą w stronę wielkiej łuny sygnału Wi-Fi, a wtedy ja śpiewam im taką piosenkę. Kiedy nie mam Wi-Fi, jestem beztalenciem. Kiedy nie mam Wi-Fi, odbijam piłeczkę, et cetera, et cetera. Ciepły, błękitny oddech, czyste oczy szefów, jak również ich brudne, uświęcone ręce. Jak się masz? A dobrze. Rozumiesz tę biel, wdychając ogień aż po palce stóp i dołączając powoli, a pewnie do zbioru, do szaleństwa. Piję czarną sprawę, widzę zimną rzecz. Mówisz do mnie tak słodko, mówisz z dymem jak chochoł stojący w naszym ognisku. Słyszę wielki śmiech, ryk busa, krzyki szczęśliwych dzieci. One stworzą nam na nowo świat. Wieje, wieje, a oparcie usuwa się spod pleców. Stań wyżej jak maska, rozetnij sobie brzuch. Twoje zewnętrzności poprowadzą cię. Zakręty na drodze, czarny ptak przed kołem, czerwona prawa ręka wstrzymuje w pół kroku, butelka przetacza się z lewej dłoni w prawą, cichy trzask w dolinie, tłuste lato. Mam. Mam jedną rękę, a chciałbym mieć tysiąc. Mam tysiąc oczu, a chciałbym mieć jedno. Rozpisowałem na warianty kolejne tablice pojęć. Chciałem ich kogoś nauczyć, ale mój płytki głos nikogo nie obszedł, więc ja się z nim obszedłem jak z gospodarskim psem. Zakułem go w mięśnie i skrupuły, które się dobrem błędnie zwie. Reklama. To, co wyżej, pisałem, gdy był mróz. To, co teraz, piszę, gdy jest ciepło. Napiłbym się piwa, ale nic nie piję i nie zapominam. Najsilniejszy narkotyk – istnienie. Nawet z papierosem można się zapomnieć. Po reklamie.
Iść po ostrym tłuczniu, tłuc się jak myśl w uczniu. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku wypluwam kartkę na gumę. Jestem przyszłością. Znam już Żyda i znam Greka. Biegnę na zielonym przez szeroką ulicę. Nie mam uszu, oczu, nosa ani ramion. Mam spalone włosy, skórę, całe ciało. Czuję się swobodnie i dobrze, aż wpadam na ścianę. W końcu, w nowym początku, tracę świadomość, bo wychodzi z ciała i wchodzi łagodnie w świadomość świata. Na taką łagodność patrzymy jak na ścierwo, bo nic od niej nie ma niższego. Przestałem śpiewać doświadczenie. Nagle odrzucam kołdrę i trafiam nią w ciebie. Zasypiasz tak głęboko, że ucicha puls. Prześcieradło zwija się w kształt przyszłego protestu. Wcześniej brało formę szpitalnego oddziału, starca w bólu albo szeptunki, z którą byłem blisko. Stoję w samotnej i prostej wieżyczce kamienicy. Powiedz, gdzie biegnie granica i jak mam ją zniszczyć.
I ain't looking. Or knock or lock. I don't want a straight face.